Magazyn National Geographic Traveler ma Was inspirować do tego, żebyście podróżowali w najdalsze zakątki globu, ale też po Polsce, bo przecież Polska jest najfajniejsza, wszyscy to wiemy. Ale w tym miesiącu podjęliśmy się iście karkołomnego wyczynu. Chcemy Wam podpowiedzieć, co warto w życiu zrobić, czego warto spróbować. W tym wydaniu National Geographic Traveler czterdzieści cztery pomysły na szaloną wyprawę. Zostań gwiazdą Bollywood, przeleć balonem nad Afryką, zanurkuj z rekinami w Tajlandii. O, to jest szczególnie ekscytujące. Ja nurkowałam w R P A, w Tajlandii nie, ale nasi dziennikarze to zrobili i o tym właśnie piszą. Warto wspiąć się, może nie na Mount Everest, ale chociaż na Kilimandżaro. E, warto chodzić w ogóle po górach, e, warto pójść do wróżbity w Hongkongu, warto spróbować, e, różnych smaków, e, i lokalnych kuchni. Tyle rzeczy warto, że aż, e, nie jestem w stanie ich wymienić. Przypominam, magazyn dostępny jest zarówno wydrukowany, papierowy, ale też w wersji na tablety z dodatkowymi treściami. A zatem warto? No raczej, pewnie, że warto. Warto kupić Travelera i warto spróbować wielu rzeczy. A jak wielu? O tym na naszych łamach.